Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Nasza piękna i wspaniała ojczyzno. Dzień dobry, a w sumie to chyba dobry wieczór. Godzina dwudziesta trzecia czterdzieści. Za dwadzieścia minut wejdą kontrole graniczne na granicy polsko-niemieckiej. No to jedziemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja na przejściu granicznym Ahlbeck. Zobaczymy, jak wygląda na tym przejściu granicznym, a potem ogarniemy się i pojedziemy na przejście graniczne w Gartz. Świnoujście Gartz. A jutro rano pojedziemy zobaczyć na dwa pozostałe. No zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, jak tu się sprawa cała potoczy. Także na razie jedziemy przez miasto. Jak widzicie, na mieście spokój, cisza. Nic się, panie, nie dzieje. Nic się, panie, nie dzieje. Ludzie sobie smacznie śpią. No jutro, jutro wielu mieszkańców Świnoujścia będzie musiało pomyśleć, jak ogarnąć temat. No bo to nie jest żadną tajemnicą, że wielu mieszkańców Świnoujścia pracuje po prostu w Niemczech. Także o ile nie powinno być problemu z wyjazdem, no bo przecież wiadomo, że chyba polskie służby nie będą sprawdzać wyjeżdżających, tylko będą chronić granic przed nielegalną imigracją. Ale tak jak mówiłem już w porannym filmie, w Świnoujściu również nie ma problemu z nielegalną imigracją. My mamy problem taki, że po prostu Niemcy przywożą nam tutaj e, <laughs> rodzynki wszelkiej maści. Niemcy nam ich tu przywożą, a Straż Graniczna odbiera jak przesyłki. No i to jest kłopot, to jest kłopot, a nie tam nielegalna imigracja. Nikt, kto jest mieszkańcem Afryki albo Bliskiego Wschodu, nie próbuje przedostać się z Niemiec do Polski. No o tym to już chyba nikt nie powie. No dobra, no dobra, ale my lecimy na granicę. Ja tutaj nie chcę przedłużać, nie chcę wyginać minut, także lecimy zobaczyć, jak to tam wygląda, miły panie. No tak jak mówiłem, w Świnoujściu cisza, spokój. No chyba że coś się wydarzy, to wam to pokażę. Ale jak coś, no to jesteśmy na ulicy Konstytucji trzeciego Maja i lecimy prosto. Jedziemy teraz ulicą Wojska Polskiego i powiem wam, że egipskie ciemności. Co tu się, panie, dzieje? Co tu się, panie, dzieje? Weź tu teraz w nocy przyjdź sobie pobiegać. Normalnie strach w oczy zagląda. <laughs> Normalnie strach w oczy zagląda. Tylko światła od samochodów widać. No cała ulica wyciemniona, nic nie widać. Kompletnie nic nie widać. Co tu się wydarzyło, mili państwo? No nie wiem, nie wiem, co to za pomysł, ale tu widzę w ogóle po prawej stronie ciemno. Czyżby po prostu brakło prądu? No tak.
Cały kwartał wyciemniony. Może jakaś awaria. No dobra, ale my lecimy na granicę, zobaczymy, co słychać, panie, na granicy, jeżeli cokolwiek tam będzie słychać teraz, no bo widać to może być bardzo, bardzo mało. Dobra, zaraz się przekonamy. Jeszcze jedna przecznica i <laughs> będziemy już na miejscu. No to jesteśmy na samej granicy, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt. Ciemno, panie, na Wojska Polskiego. Oko można wykoleć. Tutaj sobie niemiecka milicja obywatelska postawiła radiowóz. Tutaj Straż Graniczna, stoi również kontener, kontener oświetlony. No i chyba się zacznie służba, no ale to dopiero za dziesięć minut, bo tak jak mówiłem, jest dopiero godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt, także jeszcze mamy trochę czasu. No tutaj nie tylko Straż Graniczna, ale również przyjechała Żandarmeria Wojskowa. No tak będą krążyć teraz pierwszą noc, drugą noc, zanim się tutaj wszyscy panowie i panie nie przyzwyczają do służby. Ciemno strasznie. Tak jak mówiłem wcześniej, Wojska Polskiego jest po prostu wyłączona z prądu. Miejmy nadzieję, że to jakaś awaria, a nie sabotaż. A to jest przejście graniczne Świnoujście Ahlbeck. Tak wygląda to przejście. Tak jak mówiłem, tam przyjechała Żandarmeria Wojskowa. Tutaj stoi patrol Straży Granicznej, a tam dalej, tam dalej, no niestety nic nie widać, ale tam dalej stoi, stoi milicja obywatelska z, <laughs> od niemiaszków. No zobaczcie, jak ciemno, kurde. No niedobrze, niedobrze. Mamy egipskie ciemności. No niestety, tutaj na ulicy Wojska Polskiego przy samej granicy z Ahlbeckiem po prostu ciemno. Nie działają żadne latarnie, chyba jakaś awaria. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj jest kontener, godzina dwudziesta czwarta. Widzę, że funkcjonariusze zbliżają się do granicy, także najprawdopodobniej zaraz zaczną swoją służbę. Tam stoi milicja, milicja niemiecka, tutaj stoją funkcjonariusze polscy, stoi Straż Graniczna, Żandarmeria Wojskowa. Widziałem, że żołnierzy również przywieziono. Nie wiem, czy będzie jakaś odprawa. Ja tam nie będę podchodził, nie będę ich denerwował swoją obecnością, chociaż tak jak mówiłem, ja tam akurat żołnierzom nie wróg. Ja tam żołnierzom i funkcjonariuszom nie wróg. No dobra, dobra, w takim bądź razie tak to wygląda. Myślę, że po prostu co jakiś czas będą tutaj panowie i panie wyrywkowo zatrzymywali samochody do kontroli i będą sprawdzali, co tam się dzieje. Tylko tak jak mówiłem wcześniej, w Świnoujściu nie ma tego problemu. Tutaj nielegalnie imigranci nie przybywają. To funkcjonariusze z niemieckiej policji po prostu ich przywożą. No i Straż Graniczna ich odbierała. To był główny problem, który istniał w naszym mieście. Myślę, że jak na całej granicy polsko-niemieckiej, ponieważ tutaj, tutaj nie ma problemu imigracji z zachodu na wschód. Nie ma problemu imigracji z zachodu na wschód. Dobra, to ja będę chyba tu kończył. Zbieram się, jadę zobaczyć, jak wygląda granica w Gartz. Lecę.
No tak jak mówiłem, funkcjonariusze się ustawiają, być może będą kontrolowali wszystkie samochody, które jadą w nocy. Szkoda trochę czasu, żeby tutaj siedzieć i oglądać te sceny. Tak jak mówiłem wcześniej, też ciemno. Zobaczcie, cała ulica Wojska Polskiego ciemniuteńka, ciemniuteńka. Ja podjadę w międzyczasie na przejście graniczne Gartz. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja, czy tam stoi już jakiś patrol z naszej Straży Granicznej, czy Niemcy również wystawili swoich, <laughs> swoich policjantów. Tylko widzicie, to tak jest, tak jak mówiłem, jak się spotka niemiecki policjant, który przywiezie rodzynki, no i polski funkcjonariusz, który, który dostanie polecenie od swoich przełożonych, żeby te rodzynki przyjąć, no to będzie niedobre ciasto, niedobre ciasto. Przecież chodzi o to, żebyśmy strzegli naszych granic, a nie bezmyślnie przyjmowali imigrantów tylko dlatego, że oni tam cokolwiek powiedzą. Słuchajcie, jak to jest możliwe, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć to są mężczyźni w wieku dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat? Nie mają ze sobą żadnych dokumentów, kompletnie żadnych, ale za to każdy z nich ma telefon. No to jak to jest możliwe? Ludzie, no to są jaja przecież. Jak to jest możliwe? I to są po prostu jaja. No nie może być takiej sytuacji, że my wszystko wierzymy na słowo Niemcom, a już nie daj Boże imigrantom. No bo wiadomo, że każdy ma swój interes, a naszym interesem jest obrona Polski, obrona polskich granic. Prawda? To jest nasz interes. No dobra, no to jedziemy, teraz jesteśmy już na skrzyżowaniu jedenastego listopada, no i zobaczcie, tutaj miasto pięknie świeci, pięknie działa, a Wojska Polskiego niestety, awaria panie, awaria pełną gębą, jakby niektórzy powiedzieli, skoro jesteśmy w afrykańskim klimacie, pełną gambią. Dobra, to ja już nie przedłużam, lecę na granicę. My jesteśmy już na ulicy Grunwaldzkiej. Zbliżamy się do przejścia granicznego w Gartz. No, zaangażowanych będzie kilkaset, gdzie tam kilkaset? Kilka tysięcy funkcjonariuszy w to działanie, no bo przecież kurde, na zmianach to musi być po parę osób. Także koszty będą ogromne, tylko dlatego, że pan Tusk najpierw bezmyślnie wykonywał wszystkie polecenia Brukseli i Niemców. Siemoniak, który jest tutaj ministrem zawiadującym, również bezmyślnie wykonywał wszystkie polecenia. I teraz ci panowie i panie w mundurach będą musieli ponosić tego konsekwencje. O proszę bardzo, właśnie minęliśmy patrol policji. Myślę, że jacyś funkcjonariusze być może byli dowiezieni na granicę. No zaraz się przekonamy, zaraz się przekonamy. Tam może być kłopot tylko z, z zaparkowaniem.
bo tam jest troszkę inny układ. Także myślę, że jeszcze rano przyjadę. Także ten film wrzucimy zaraz. Będzie zaraz na portalu, na portalu Świnoujście w sieci e świnoujście kropka p l albo poleci na portal Fakty Bez Filtra. No to zobaczymy, gdzie mi się szybciej załaduje. No właśnie, zobaczymy, gdzie mi się szybciej załaduje. Ale my tutaj zobaczymy najpierw jeszcze, jak wygląda granica w Gartz. Mieliśmy stację benzynową, tutaj skręcamy w prawo po łuku. No i tak jest. Tak jest, tutaj stoi, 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 stoi samochód, samochód policyjny. Są policjanci, a po lewej stronie, po lewej stronie widzimy, po lewej stronie widzimy Straż Graniczną. Tak jest, Straż Graniczną z prawej, z lewej strony. Funkcjonariusze, funkcjonariuszki. Tak jest, wszyscy tutaj stoją, czekają. Ja tutaj zawrócę. <laughs> Nie będę wjeżdżał na teren Niemiec, nie mam przy sobie dokumentów. No właśnie, no właśnie, musimy o tym pamiętać, że oczywiście dokumenty jak najbardziej, jak najbardziej dokumenty, dokumenty trzeba ze sobą mieć. Dobra, no to wracamy, wracamy z powrotem do Świnoujścia. Tak jak mówiłem, tu funkcjonariusze Straży Granicznej po prawej, po lewej stronie sprawdzają, patrzą, jak to tutaj wygląda, jak to tutaj wszystko wygląda. Miłej i spokojnej służby Państwu życzymy. Miłej i spokojnej służby. Proszę bardzo. Jacyś tutaj oficjele nawet się zda- zdarzyli, panie. Nawet jacyś oficjele się zdarzyli. No funkcjonariuszy jest trochę. Trochę tych funkcjonariuszy będzie zaprzągniętych e, w działania. Tak jak mówiłem wcześniej, tylko dlatego, że politycy nie potrafią tego ogarnąć. Dlatego ci funkcjonariusze i te funkcjonariuszki, którzy tutaj, którzy tutaj po prostu będą pełnili służbę przez cały miesiąc, bo przez miesiąc to ma być ten pierwszy okres, będą musieli poświęcać swoje dni i noce na pilnowanie naszych granic. A tak jak już mówiłem, ale przypomnę raz jeszcze, bo nigdy o tym za dużo, nie ma nielegalnych imigrantów, którzy samodzielnie próbują się przedostać z Niemiec do Polski. Nie ma takich imigrantów. I nie opowiadajcie głupoty, że tacy imigranci są. Problemem jest niemiecka policja, która tych imigrantów tu przywozi. To jest jedyny problem. To jest główny problem, ponieważ ci policjanci czuli się tutaj, jakby przyjeżdżali do siebie. Ponieważ nasi funkcjonariusze mieli polecenia od swoich przełożonych, aby tych imigrantów, te rodzynki przyjmować bez żadnego problemu i potem zakwaterowywać gdzieś tutaj w jakichś ośrodkach. No i to był główny problem. To był główny problem. Już jest po dwudziestej czwartej, także granica została obsadzona. A ja jadę jeszcze, zobaczę w jedno miejsce tutaj na przejście, na przejście w Kaminkę. Zobaczymy, jak to wygląda.
No właśnie, ja tu jestem na ulicy Krzywej, zbliżam się do ogrodów działkowych i za chwileczkę skręcimy w prawo i podjedziemy pod mostek, mostek prowadzący do Kaminkę. I zobaczcie, jak to jest. W jeden dzień Tusk mówi, że żadnych kontroli na granicy nie będzie, ponieważ to będzie przeszkadzało ludziom, a drugiego dnia, kiedy P R-owo wyszło mu, że jednak te kontrole trzeba wprowadzić, wprowadza. Nieważne, jakie są koszty, nieważne, czy to cokolwiek przynosi. Przecież najważniejsze jest to, tak jak mówiłem, żeby ścigać niemiecką policję, żeby nam tu niczego nie podrzucała, a nie blokować całej granicy. Te tysiące funkcjonariuszy, którzy tutaj przybędą, to jest po prostu zmarnowana energia, zmarnowany czas. No ale też z drugiej strony pilnujmy Polski, pilnujmy granic. Im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej, tym mniej krwi w boju, jak mówi stare przysłowie, jak mówił mój sierżant na unitarce. No dobra, podjedziemy, zobaczymy, jak wygląda tutaj mostek, czy ktoś tutaj cokolwiek strzeże, czy ktoś tutaj cokolwiek pilnuje, no i po co to robi, no i po co to robi. No jest samochód, jest radiowóz, tak jest, jest radiowóz, stoi radiowóz Straży Granicznej, no i panowie tutaj mają służbę. To ja sobie światełko może wyłączę, albo nie, nie będę wyłączał. Ja sobie po prostu tutaj tylko cofnę. Tak jest, czyli funkcjonariusze Straży Granicznej tutaj stoją, pilnują. Dobra, lecimy, lecimy. Czyli jakie podsumowanie? Jak powiedzieli, tak zrobili. O dwudziestej czwartej wystawili patrole policyjne, patrole Straży Granicznej w miejscach, które były wskazane. Jutro rano również przyjadę, zobaczę, jak to wygląda, pokażę Wam wtedy na filmie, żebyście widzieli. Także Straż Graniczna strzeże naszej granicy. Życzmy im spokojnej nocy, spokojnej służby. Także trzymajcie się panowie, trzymajcie się panie, spokoju dużo. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.